Dzień dobry. Chciałbym dzisiaj kontynuować temat toksycznego przekazu Mom and the City, temat epidemii męskiej samotności, temat szacunku do drugiego człowieka i trochę clickbaitowo, też to jest trochę clickbaitowe, to jest takie przewrotne, takie, takie trochę mające zachęcić do refleksji, do spojrzenia nieco z innej perspektywy, no bo też nie będzie wielkim clickbaitem, że youtuber akceptacja nie przejmuje się męską samotnością i świat nagle scrollując sobie, ojejku, youtuber akceptacja nie przejmuje się męską samotnością, muszę w to kliknąć i dowiedzieć się dlaczego, nie? To nie jest, to nie jest, to nie jest ten rodzaj clickbaitu, nie? To nie jest na zasadzie zobacz, co Lewandowski zrobił na treningu Barcelony, nie? Ojejku, no ciekawe, co zrobił, nie? Tym niemniej chciałbym powiedzieć, dlaczego nie przejmuję się w pewnym sensie epidemią męskiej samotności i, i, i wierzę, że dzięki temu, dzięki paru tym temacikom, niuansom, dotknę jakiejś właśnie esencji dotyczącej komunikacji międzyludzkiej, takiego widzenia się nawzajem, ciekawości, otwartości, bo, bo bardzo przede wszystkim chciałem podziękować za zaangażowanie w komentarzach, za, za wyrażanie swoich opinii, swoich pytanek. Często tam pojawia się, coraz częściej pojawia się jakaś taka dyskusja między ludźmi. Bardzo, bardzo mnie to cieszy. Indukuje to niejedną refleksję również i u mnie. I paroma takimi refleksjami chciałbym się dzisiaj podzielić. Bo może zacznę w zasadzie, chciałem o tym zakończyć, ale może zacznę od tego, że, że bardzo często, chyba nawet to mówiłem w jakimś tam niedawno materiale, ale że bardzo często jak pojawia jakiś konflikt się między, między, między ludźmi, że ja uważam jedno, a ty, a wydaje się, że ja uważam jedno, a ktoś uważa drugie, to przeważnie zauważam, że po prostu mamy co innego w głowie, mamy inne wyobrażenie o tym, co mówimy, niż ta druga osoba ma wyobrażenie na temat tego czegoś i odrzucając jakąś taką ciekawość, co tak naprawdę ta druga osoba ma na myśli, bo być może się zgadzamy, być może, być może tak naprawdę po prostu nie zrozumieliśmy swoich takich domyślnych założeń. To, to może się bardziej zgadzamy niż, niż mogłoby się wydawać. I wydaje mi się, że w większości konfliktów zgadzamy się o wiele bardziej, niż jesteśmy w stanie w ogóle to zauważyć. I, i tak naprawdę jak sobie weź, weźmiemy pod uwagę kilka tutaj terminów, jakich chciałbym użyć, zaczynając od właśnie przejmowania się, a chyba kończąc na szacunku, nie wiem, czy coś tam jeszcze innego się nie pojawi, ale jeżeli chodzi o przejm- przejmować się, to pamiętam, że miałem parę takich dyskusji na temat przejmowania się opinią innych. I ktoś powiedział, że się nie przejmuje opinią innych.
I właśnie miałem takie, czyżby, co masz na myśli, tak? A czy właśnie co to znaczy przejmować się? Jest tutaj kluczowe, żeby zrozumieć, co to znaczy przejmować się, nie? I, i w zależności od, chciałbym zauważyć, że w zależności od kontekstu to może znaczyć co nieco innego. I zgooglowałem sobie przed chwilą w słowniku języka polskiego definicję przejmować się. I nawet te definicje, jakkolwiek byśmy nie weszli, to, to to zawsze będzie pole do interpretacji, ponieważ to są tylko słowa wyjaśniające inne słowa tak naprawdę, nie? I, i znowu im bardziej się w to wgłębimy, to zobaczymy, że żeby najlepiej poznać rzeczywistość, po prostu najlepiej jest zamknąć mordę, zamknąć oczy, doświadczać i, i wejrzeć w głąb siebie. I nawet później, jak się komunikujemy, bo po to są te słowa, słowa nie są po to, żeby, żeby doświadczyć rzeczywistości, tylko żeby się komunikować z innymi ludźmi, nie? To jak mamy ten wgląd i mamy bardzo dużo pokory, że, że tak mało o sobie wiemy i, i, i to indukuje więcej ciekawości, żeby tą rzeczywistość poznawać i tak, hmm, okej, ty pewnie masz też coś innego tutaj w do swoim doświadczeniu, ja mam coś innego doświadczenie, w, w doświadczeniu i nawet widzę, jak się totalnie mylisz, to tak nie hejtuję cię za to, że ty się totalnie mylisz, bo taki masz po prostu pogląd na rzeczywistość, takie masz pole widzenia. Jakbyś miał inne, to byś widział co innego i o co się tu gniewać, o co tu drzeć koty, nie? Natomiast tak mimo wszystko, jako punkt wyjścia, według słownika języka polskiego P W N, przejmować się, przejąć się, przejmować się, zaniepokoić się, zmartwić się czymś. Znowu, co, do czego się sprowadza zmartwienie? Intuicyjnie pozwolę sobie jakoś wyobrazić. Natomiast zauważam właśnie z pokorą, że, że to te obrazy w mojej głowie i w czyjejś innej głowie mogą już się odrobinę różnić, nie? Lub też potraktować coś bardzo poważnie, poświęcić się czemuś całkowicie, nie? Co to znaczy całkowicie, nie? I wejdziemy w tych definicjach do właśnie, moim zdaniem, ja, ja takie coś zauważam, że, że kurczę, to, to, to zawsze będzie jakiś element braku precyzji w tych definicjach, nie? I, i czy ja się przejmuję opinią innych, nie? No to jest takie jakby trudno powiedzieć, jakby wpływa to na mnie, nie? A czy to znaczy, że ja się przejmuję? Poniekąd tak, ale, ale jest przejmować się i przejmować się, nie? I znowu takim też właśnie mm, takim zrozumieniem, jakie, jakie w sobie niosę, przejmowania się, jest właśnie coś takiego, że, że się przejmuję, czyli trochę nie rozwiązuję problemu, tylko się przejmuję, tak? Ojejku, jest źle, jest tak, tak komentuję sobie w głowie, nie? A na tyle intuicyjnie rozumiem, właśnie tak, tak żeby to jakoś, jakoś zmieścić, na tyle, na ile rozumiem proces przejmowania się, To powiedziałbym, że w danym momencie nie przejmuję się męską samotnością, nie przejmuję się praktycznie żadnym problemem, tak? Ja przyznaję, że się przejmuję problemami na etapie doświadczania tego problemu, że jakby ta moja pierwsza reakcja jest taka, ojejku, mm, mamy problem, nie? Ale później, ucząc się całej tej akceptacji i brania odpowiedzialności, takiego poczucia sprawczości, że dobra, ja łapię tą piłeczkę, która tu spada i co teraz robię, tak? I w tym momencie problemy przestają, przestają istnieć, a zaczynają się rozwiązania tych problemów, nie? Proces rozwiązywania i czy, czy właśnie odnoszenia się do rzeczywistości, nie? I w tym kontekście ja się, ja się nie przejmuję, tak? Ja się przejąłem w jakimś tam punkcie, ale w momencie mojej właśnie już sprawczości, procesu sprawczości, no to jakby no, no nie przejmuję się, tylko zastanawiam się, co z tym mogę zrobić. I, i znowu, z jednej perspektywy można powiedzieć, że no jest to najwyższy wyraz tego, że ja się przejmuję, bo traktuję coś bardzo poważnie, może nie całkowicie się temu poświęcam znowu, czyli tak czy nie, ale poświęcam się temu w jakimś stopniu i nie jest mi to obojętne, nie? Więc z jednej perspektywy ktoś powie, że się przejmuje, ktoś powie, że się nie przejmuje i to bynajmniej nie oznacza, że, że jest konflikt między dwoma osobami, które mówią, że się czymś przejmuje ktoś albo że się nie przejmuje, nie? Tylko po prostu mają nieco inny obraz na to, co znaczy proces przejmowania się. Bo tak, tak jak powiedziałem, miałem parę dyskusji w podobnym gronie, że ktoś twierdził, że się nie przejmuje opinią innych, tak? Ale że to wpływa, coś tam, coś tam, a ktoś mówił, że się przejmuje praktycznie cały czas tym, nie? I jakby i obie te osoby miały rację w pewnym sensie, miały, miały swój pogląd i swoją próbę opisania rzeczywistości poprzez te nieprecyzyjne terminy. Więc w pewnym sensie można powiedzieć, że ja się nie przejmuję, ponieważ skupiam się na działaniu. Przejmowanie się nic nie daje. Co mi daje, że ja się będę tutaj zamartwiał i poświęcał się czemuś całkowicie? Wtedy stracę energię, jak nie zadbam o siebie i tak dalej. Różne takie dyrdymały można by tutaj tworzyć. Natomiast no, <laughs> trochę, trochę z jednej strony może to brzmieć jak taka filozofia dla samej filozofii, ale z mojej perspektywy służy to temu, żeby właśnie zobaczyć pełen obraz rzeczywistości. I, i, i podobnie jest z szacunkiem, bo tam właśnie w komentarzach pod filmikiem Toksyczny przekaz Mom and the City chciałbym się odnieść do dwóch temacików. Um, jeden to był taki, że e, bo powiedziałem, że, że szanuję każdego człowieka i że taka osoba jak Mom and the City nie zasługuje na szacunek i, i miałem takie, takie poczucie, że, że nawet tutaj w słowie szacunek, a może nawet bardziej w słowie szacunek niż w procesie przejmowania się, dużo zależy od kontekstu, czym szacunek jest, tak? Bo nawet jak sobie tak na, na gorąco mm, kilka przykładów, nie? Na weselu, a ja cię szanuję na przykład, nie?
Jest tam, możemy mówić o jakimś szacunku, ale to nie jest ten sam szacunek, co ktoś na trzeźwo nawet by powiedział, kurde, naprawdę cię szanuję, yy, coś tam za to, co jesteś, za to, że taki jesteś i tak dalej, nie? Albo jak właśnie już w takiej rezygnacji czy frustracji powiem komuś, no szanujmy się, tak? No też mowa o jakimś szacunku, nie? Albo szanuję cię jako człowieka, szanuję twoje prawo do tego, żebyś nie był torturowany, jak już będziesz w więzieniu, ale nigdy nie będę cię szanował za to, co zrobiłeś na przykład, nie? Że to, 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 to te słowa są tylko pomocą do tego, żeby jak najlepiej zobaczyć obraz rzeczywistości drugiego człowieka, można powiedzieć, nie? Że to, to, to i, i też ta świadomość zbudowana na pokorze, że, że nigdy nie zobaczymy doskonale obrazu rzeczywistości drugiego człowieka, nie? Więc zawsze to będzie takie, takie mm, gdzieś tam zniekształcone i wydaje mi się, że, że z tego punktu widzenia bliżej mi do tego, żeby być bardziej ciekawym tego, co widzi drugi człowiek, co, co odczuwa drugi człowiek, niż założyć, że to, co powiedział nieprecyzyjnym, niedoskonałym językiem, niezależnie od tego, jak ktoś dobrym mówcą by nie był, że ja już wiem, co on mówi i ja teraz go skasuję i jesteś złym człowiekiem, nie szanuję cię za to i tak dalej, nie? Że to więcej ciekawości, więcej otwartości tak z tych refleksji um, mi płynie do samego siebie. No i nawiązując do pytania, które tak naprawdę było bezpośrednim powodem nagrania tego filmiku, a mianowicie, powiedziałem tam też w jakimś komentarzu właśnie chyba odnośnie szacunku, jak się nie mylę, że no tak szacunek do drugiego człowieka i, i jakby to, co mi, jaką krzywdę wyrządziła <laughs> swoim toksycznym przekazem Mom and the City, bynajmniej nie sprawia, że miałbym problem usiąść z nią przy jednym stole, jakbyśmy byli właśnie tak, to, to miał być ten eksperyment myślowy, że mamy jakichś wspólnych znajomych i jesteśmy na weselu i jesteśmy, tak się zdarza czasem, posadzeni przy tym samym stole. Ja bym nie powiedział, że nie szanuję cię za ten filmik, co nagrałaś i nie będę siedział przy, y, przy jednym stole z tobą, nie? W ogóle nie ma problemu tak naprawdę dla mnie, nie? I, i pojawiło się pytanie, e, że nie mam problemu usiąść z tą panią przy stole i czy chciałbym z nią dyskutować. Czy po prostu byś sobie obserwował swoje doznania podczas jej monologu? No to zależy od kontekstu, zależy od, od, od przestrzeni, w jakiej się znajdujemy, ale tak naprawdę samo to, że nagrałem filmik, w którym odnoszę się, bo uważam, że, że, że wyrażenie jakiegoś swojego skromnego sprzeciwu na skromnym YouTube'owym kanale Akceptacja było wartym tego, żeby wprowadzić tego człowieka do parlamentu, jakby świadczy o tym, że tak, podjąłbym dyskusję, chociażby po to, żeby ludzie, którzy słuchają, tak, mogli też się zaangażować, chociażby wewnątrz prywatności swojego umysłu, jak to się mówi, nie? Natomiast tak, jakby wydaje mi się, że, że spokojnie mógłbym właśnie przy jakimś takim weselnym stole, załóżmy, że ten monolog, który pani Ilona Mom and the City wygłosiła na swoim Instagramie bodajże, czy TikToku, wygłosiłaby właśnie przy tym stole weselnym dziesięć osób i ona właśnie mówi, ja to się nie przejmuję męską samotnością, my kiedyś też byliśmy kobiety i się mężczyźni nami nie przejmowali i już nie pamiętam, co tam było, ale że śmieją się mężczyźni z naszej gadatliwości i emocjonalności, coś tam, coś tam, nie? I jakby dużo tych takich fikołków logicznych, dużo nieuczciwej komunikacji, co zauważyłem z mojej strony tam było. No i w takiej sytuacji tak trochę i tak nie mam nic do roboty, ciast jeszcze nie ma, serniczków jeszcze nie ma, na przykład czekamy na ten pierwszy rosół, nie? Załóżmy, i ona wygłasza ten monolog. Ja myślę, jakby dobrze kawusia wjechała, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent bym, bym, mówię, w zależności od przestrzeni i tak dalej. Ja mówię, przepraszam bardzo, to ciekawe, co pani mówi, czy ja mógłbym zadać parę pytań na przykład, nie? Z największą przyjemnością, nie? To chociażby dla zabicia czasu, dla, dla takiej e, rozrywki filozoficznej. E, uważam, że warto się zaangażować w taką rozmowę, nie? I teraz, no, to, że tam są inni ludzie i ktoś też mógłby się zaangażować i, i poznałbym innych ludzi, poznałbym inne perspektywy potencjalnie, byłoby nagrodą potencjalną. Natomiast nawet gdyby tam nie było nikogo, nie? Tylko tak siedzimy sobie, załóżmy ja i Mom and the City w poczekalni jakiejś tam, nie wiem, nie? W tramwaju, nie? I ona, nie wiem, siedzi na tramwaju i tak gada do siebie na przykład, nie? Że o, mężczyźni się nie przejmowali nami, czy co, cokolwiek innego, nie? Myślę, że też w zależności od mojego humoru, mojego samopoczucia, jakby jak daleka trasa w tym tramwaju jest, czy mi się słucha czegoś fajnie, czy tutaj coś się dzieje, myślę, że też mógłbym zagadać. W zależności od to, jak bardzo byłaby, <laughs> no właśnie, od, od przestrzeni, nie? Że też wydaje mi się, że jakby ta pani, nie wiem na ile świadomie, na ile nieświadomie, zasięgi i to, co się klika, jak to świetnie w komentarzu zauważył pan Kecaj Kecaj. <laughs> Wojna się klika, więc robią wojnę. Pani ma bardzo negatywny przekaz, nie szuka rozwiązań i porozumienia, nie? Nie wiem, jak bardzo świadomie, jak bardzo nieświadomie, ale to, że to się klika i że te wojenki wzniecane są tak, bo budzą te emocje, które się bardziej klikają, czyli taki ym, rage, tak, złość, gniew, że jak ty możesz tak powiedzieć? Jak youtuber akceptacja nie przejmuje się męską samotnością? Muszę w to kliknąć i powiedzieć, nie? <laughs> Rozumiem, że <laughs> jak powiedział Wojtek Sokół, Wartość rage'u ma wartość komercyjną. Trochę inaczej to powiedział, <laughs> ale no, miał być follow-up nieudany. Czasami tak bywa, no. Także, także nie, ja ogólnie jestem otwarty na to, żeby... Właśnie chodzi o to, że niezależnie od tego, jaką ktoś by mi krzywdę nie wyrządził, to, że ja go potępię i będę komentował, że ktoś jest zły, jakby nie widzę z tego żadnych korzyści dla mnie osobiście na dany moment, na, na dany etap, na którym jestem. Po prostu chodzi o wyznaczenie granicy, tak? Czy ja chcę mieć z tobą coś wspólnego? Czy ja chcę cię torturować, żeby wysłać sygnał innym? Być może tak, ale nawet jeżeli miałbym kogoś torturować albo zrobić cokolwiek takiego, co jest uznawane w jakiejś kulturze za, za, za moralnie złe, to wydaje mi się, że mam intencję, żeby to było, żeby to był przejaw racjonalności, a nie braku emocjonalnej kontroli. I, i to tutaj jest moim tutaj e, zamierzeniem. Wydaje mi się, że z tej perspektywy bliżej mi po prostu do, do, do właśnie pokory, ciekawości, otwartości, empatii, zrozumienia i, i, i paradoksalnie wyznaczania granic, niezależnie jak, jak, jak brutalne te wyznaczenie granicy by nie było. Bo czasami wydaje się taki konflikt tutaj, że ja przesadzam, też było w komentarzu właśnie, że ja przesadzam z tą akceptacją i to, to, to może budzić takie wrażenie, że to, że ja jestem zwolennikiem akcepta- akceptacji, empatii, zrozumienia i tak dalej, świadczy, że ja sobie daję wejść na głowę. Uważam, że jest totalnie na odwrót. Przez to, że ja nie tracę energii na, na wojenki takie, które mi nic nie dają, mam więcej energii na potencjalne przygotowanie się do wojenek, które mogłyby mi coś dać, nie? Także taki tutaj króciutki, stymulujący przekaz od youtubera. Akceptacja i w zależności od kontekstu, mm, czy się przejmuje męską samotnością, czy nie, to, to zależy od właśnie tego, jak zrozumiemy, bo jeżeli ktoś powie, ja uważam, że nie powinniśmy się tym przejmować, tylko powinniśmy działać. Super, nie przejmujmy się, działajmy. Ale jeżeli ktoś powie na przykład właśnie, że nie przejmujmy się i miejmy to w dupie, no to będę w kontrze, tak? Więc w zależności od tego, co ktoś ma na myśli w jakiejś sytuacji, nie? Czy to mówimy o szacunku, czy o przejmowaniu się, czy o akceptacji, to w zależności od tego, jak sobie coś zdefiniujemy i, i, i jakby warto czasami podejść z ciekawością i doprecyzować, co autor miał na myśli. Wydaje mi się, że wtedy jest więcej e, do uzyskania potencjału. Także bardzo dziękuję serdecznie za pytanka, bardzo doceniam zaangażowanie. Zapraszam. Sekcja komentarzy stoi otworem i wierzę, że do zobaczenia w kolejnych materiałach. Pozdrawiam serdecznie. Yo.